Witam serdecznie. Dzisiaj przedstawię Wam trzy rowery marki Rimo i omówię podobieństwa i różnice pomiędzy nimi. Skupimy się na modelach Life, Life Plus i Space. Zapraszam do oglądania.
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad.
Rowery Rimo występują w wielu wariantach kolorystycznych. W modelu Life mamy kolory czarny, czerwony, biały i niebieski. W modelu Life Plus mamy czarny, czerwony, biały i fioletowy, a w modelu Space mamy kolory czarny, szary i niebieski. Wszystkie trzy rowery wyposażone są w koła o wielkości 28 cali. W przypadku modeli Life oraz Life Plus mamy opony marki Kenda z białym rantem. Z kolei w modelu Space mamy również opony marki Kenda, ale całe czarne. Wszystkie rowery posiadają bagażnik, oświetlenie przednie i tylne oraz błotniki. W modelach Life oraz Space bagażnik jest przykręcany, z kolei w modelu Life Plus jest to część ramy. Każdy z rowerów ma silnik o mocy 350 W, który znajduje się w tylnej piaście. Każdy model posiada akumulator w innym miejscu, który można wyjąć i naładować niezależnie w domu. Rowery mają ramy aluminiowe. W przypadku modeli Life oraz Life Plus mamy tak zwany niski przekrok, który ułatwia wejście na rower. Przejdźmy teraz do amortyzacji. Model podstawowy Life ma aluminiowy przedni widelec. Model Space posiada amortyzację sprężynową, z kolei ostatni Life Plus hydrauliczną. Wszystkie rowery mają hamulce tarczowe, a Life Plus ma hamulec tarczowy hydrauliczny. Kierownice rowerów Rimo mają takie samo wyposażenie, jedyną różnicą jest ich kształt. Jeżeli chcą się Państwo dowiedzieć, jak działa dokładnie wyświetlacz, odsyłamy do filmu na naszym kanale. Rowery Rimo będą idealne jako pierwszy rower elektryczny ze względu na swoją cenę i jakość wykonania. Kupując w firmie Mobiway otrzymasz pełną dokumentację, która uprawnia Cię do otrzymania dofinansowania na rower elektryczny.